Rozpoczynamy Fashionable East w Białymstoku. Następne z atrakcji to masterclassy z Iloną Kanclerz i Giovannim Fontaną. Co do pani Ilony, nie znałam jej wcześniej, nie będę na pewno szukać o niej informacji później. Nie mój styl, nie mój świat, nie moja pasja, 3 razy nie dziękuję. Giovanni Fontana natomiast był niesamowity, żałuję, że miał tylko godzinę. Mówił o bardzo ciekawych rzeczach, mówił z sensem, był do tego zabawny
Me to talk about the history of Italian fashion.
Poprosił mnie, żebym porozmawiał o wschodniej i o włoskiej modzie.
And the first question I asked to him is, how long is the masterclass? He said, 1 hour. <laughs>
Pierwsze pytanie, które zadałem, jak długo mogę rozmawiać? Godzinę.
I said, 1 hour, 1 year.
Tylko jedną godzinę? Rok.
i miał w sobie masę uroku. Cieszę się, że udało mi się z nim porozmawiać i to jest naprawdę człowiek, który zna się na tym, co robi. Pierwszym prawdziwym pokazem, który jednocześnie zamykał pierwszy dzień, ale otwierał całą imprezę, był pokaz Michała Starosta. Cały pokaz był bardzo ciekawy i mam nadzieję, że nagrałam coś o nim wcześniej lub później, ponieważ kompletnie nie pamiętam, jak to wyglądało, kim jest ten człowiek. Generalnie byłam mocno zmęczona. O pierwszym dniu Fashionable East mogę powiedzieć jedynie tyle, że pogoda była prawie tak kapryśna jak ja. Z mojej fryzury, którą układałam od 7 rano dosłownie, ponieważ chciałam mieć mega loki, została szopa w stylu Hermiony, przez co najczęściej ratowałam się warkoczem albo wysokim kokiem. W sumie z całego dnia warto było pójść tylko na Giovanniego Fontanę i na pokaz, czyli zamiast siedzieć od godziny 16, mogłam spokojnie przyjść tam o godzinie 19. Mam nadzieję, że docenicie to, jak się dla Was tutaj męczę. Mam obcasy.
Pokaz Katarzyny Kmiecik był bardzo inspirujący. Wojtkowi najbardziej podobały się prześwitujące topy, a mi motyw róży. Świetnie wyglądał na sukienkach, zwłaszcza tych pikowanych i jako dodatki takie miejscami. Mam takie skrzywienie zawodowe, że patrzę ludziom na biżuterię i zauważyłam dwie panie w ręcznie robionych kolczykach. Zastanawiam się, kto im to robił. Podobała mi się też biżuteria, którą miała Katarzyna w swoim pokazie. Śmieszne były kolczyki połączone z naszyjnikiem. Dosyć ciekawie to wyglądało. No i to była wielka biżuteria, więc plus za to, bo ją było widać z pokazu. Nawet jak siedzieliśmy w drugim czy w pierwszym rzędzie, ciężko było dojrzeć szczegóły. Z tego, co mogę powiedzieć, to pokaz Pawła był bardzo kreatywny. Podobały mi się hafty na jego ubraniach. Był to nawet haft koralikowy, z tego co wiem. I fajne miał zakładki, zwłaszcza w tej ostatniej sukience. Podobało mi się to, że ta ostatnia ślubna suknia miała taką pauzę przed wyjściem. No świetnie, Chociaż trochę bym skróciła dół sukni, bo wydaje mi się, że można byłoby się w niego zaplątać. Ciekawi mnie, czy haft w pokazie Pawła był z drugiej strony zakończony, czy po prostu tylko przeszyty. Ale co mi się jeszcze u Pawła podobało, to motyw egipski, który przebijał w jego ubraniach. Jesteśmy już po ostatnim pokazie drugiego dnia i powiem szczerze, że jestem bardzo zadowolona z dwóch ostatnich pokazów. Nie mogę się doczekać tego, co przyniesie dzień trzeci. Bardzo podobał mi się ostatni pokaz inspirowany Harrym Potterem, ale muszę przyznać, że przedostatni pokaz miał najlepsze sukienki dzisiejszego dnia, zwłaszcza czarną suknię w róże. Była naprawdę genialna i mam nadzieję, że wam też się spodobało. Właśnie dotarliśmy na dzień trzeci pokazu, zaraz zaczynamy. Równo o godzinie 14. Będą dzisiaj pokazy uczniów, trochę fashion styles. Nie mogę się doczekać jak zwykle dwóch ostatnich pokazów. Z tego, co dzisiaj mam na sobie, tą sukienkę kupiłam w drugiej klasie liceum, więc jakieś 7 lat temu i ciągle w nią chodzę. Mam naszyjnik, który zrobiłam, trochę bransoletek moich ulubionych i oczywiście torebkę, którą wyhaftowałam. Więc wchodzimy do środka. Jesteśmy już po pokazie Eweliny Lewczuk. To, co mi się nie podobało, to to, że był strasznie spóźniony i nikt o tym wcześniej nie ostrzegł, a w środku jest naprawdę bardzo gorąco. Ale mówiąc o samym pokazie, bardzo mi się podobały ubrania. Było dużo tiulu, dużo ciężkich materiałów, a całość jednak się ze sobą komponowała. Miejscami te ubrania były wręcz nieprzyzwoite, ponieważ prześwitywały w miejscach, w których nie do końca powinny, ale to jest plus, bo trzeba być odważnym. To, co mi się nie podobało, to to, że jedna z modelek miała na sobie stanik w momencie, w którym nie powinna go mieć, przez co on był widoczny przez ten cały tiul i prześwitujące materiały, ale całość na bardzo duży plus, było ładnie, modelki również były ładne, więc... Wyszliśmy z kolejnego pokazu, jest to pierwszy pokaz z serii Fashion Style. Z tego, co zwróciłam uwagę, bardzo podobały mi się kombinezony powycinane w takie jakby bąbelki. Wyglądało to dosyć ciekawie, ale wydaje mi się, że tak raczej nie do założenia, bardziej do tego, żeby mieć w szafie i się pochwalić. Szkoda, że jeszcze w Polsce nie mamy tego czasu, kiedy kupuje się ubrania i biżuterię po to, żeby ją kolekcjonować. Bardzo mi się podobały zwiewne sukienki i to, że bardzo dużo z tego, co pokazywali, miało długość maxi, więc odpowiada trochę bardziej skromnym osobom.
O całości mogę powiedzieć, że nie jest to mój ulubiony pokaz, ale też nie najgorszy. Jesteśmy już po pokazie uczniów ze szkoły w Łodzi i przyznam szczerze, to były zupełnie trzy różne pokazy i ciężko jest mi zdecydować, który podoba mi się bardziej. Pierwszy pokaz Agnieszki mogłabym nazwać seksownym czerwonym kapturkiem. Były tam zarówno ubrania dla mężczyzn, jak i dla kobiet. Mi bardziej podobały się te dla kobiet, było dużo futra, dużo czerwieni oraz przygaszone szarości. Całość wyglądała naprawdę bardzo mocno. Przy okazji trochę ciężko, więc to raczej był pokaz na jesień, zimę niż wiosnę, lato, ale bardzo mi się podobał. Drugi pokaz Mileny nazwałabym futurystycznym, sportowym stylem. Było dużo prześwitujących rzeczy, zdecydowałabym się co najwyżej na jakieś ażurowe sweterki, ale też wszystko bardzo ładnie ze sobą się komponowało. Najbardziej podobał mi się trzeci pokaz Sebastiana i więcej rzeczy bym chyba dla siebie do swojej szafy przerzuciła niż dla Wojtka. Podobały mi się materiały, były naprawdę genialne, nawiązywały do różnych styli z różnych epok. Najbardziej podobały mi się te w stylu barokowo-rokokowym, zresztą to jest mój <laughs> ulubiony styl, o czym możecie się przekonać, oglądając mojego bloga. Wszystko bardzo mi się podobało i jest duża różnica między tym, co pokazali przedwczoraj białostoccy uczniowie w porównaniu z tym, co się działo w Łodzi, no ale też Łódź stoi jednak trochę wyżej. Można porównać chociażby na podstawie Fashion Weeków, jakie tutaj mamy. Wyszliśmy właśnie z pokazu mody Aśki i z tego, co mogę powiedzieć, było bardzo zwiewnie i przyznam szczerze, że nie jest do końca to mój styl, ponieważ wszystko było widać i to dosłownie. Jedna z modelek się przewróciła, ale brawa dla niej, że wzięła buty w rękę i dalej szła tak, jak powinna. Bardzo podobały mi się zestawienia kolorystyczne, chociaż nie do końca takie pomarańcze, żywe i zielenie to jest mój styl. To wydaje mi się, że mogłabym coś z tego do siebie dobrać. To, co podobało mi się w pokazie Aśki, to aplikacje na sukienkach były haftowane. Ciekawi mnie, czy były haftowane ręcznie. Również w pierwszym pokazie Pawła z Białegostoku widziałam aplikacje koralikowe. Nie miałam jeszcze okazji go złapać, żeby zapytać, czy sam je haftował, czy komuś to zlecił. Ale podoba mi się tutaj dużo właśnie takich rękodzielniczych wstawek. Bardzo podobały mi się pokazy drugiej projektantki z Łodzi, która miała bardzo ładne akcesoria, torebki, plecaki. Mało kto tutaj o to zadbał. Nie podobało mi się u Aśki to, że buty nie pasowały do tego. Już lepiej zdecydować się jakieś na klasyczne szpilki, bo do wielu stylizacji naprawdę było kiepsko. Wyszliśmy właśnie z pokazu Malewicza i muszę przyznać, że jestem pod wrażeniem jego kolekcji. Nawet mężowi się spodobała, bo nachylił się do mnie i powiedział, że to jest spoko, więc może znalazłam dla niego płaszcz na jesień. Podoba mi się to, że całą kolekcję można prosto z wybiegu włożyć na co dzień. Nic nie wyglądało dziwnie, całość ze sobą współgrała i duży plus za wykończenia. Podobały mi się wstawki, I wykończenie tyłu. Wiele osób o tym zapomina i po prostu tył wygląda na zrobiony na szybko, a tutaj wszystko ze sobą współgrało i jest to naprawdę kolekcja warta polecenia. Co do całej imprezy, to przeszkadza mi trochę organizacja. Pokazy albo są spóźnione, albo między jednym a drugim jest bardzo dużo czasu. Domyślam się, że trzeba się przygotować, umalować, uczesać modelki, ale jednak jest to trochę przeszkadzające, zwłaszcza że pomiędzy za dużo nie ma co do roboty. Przeszkadzają też mi szafiarki, które bardzo starają się usiąść w pierwszym rzędzie. Tak jak rozumiem Radzką McFashion czy Juszes, ponieważ one mocno siedzą w tym świecie, tak nie rozumiem tych pomniejszych, które za wszelką cenę starają się wbić w pierwsze miejsce. Na razie jest dzień trzeci, sam początek. Zobaczymy, co się będzie działo wieczorem. Obstawiam, że na Przybylskim będzie tak dużo ludzi, że siedzieć nie będzie gdzie.
I przed nami ostatni dzień pokazów. Nie mogę się go doczekać. Wydaje mi się, że najlepsze zostawili na koniec. Niestety odpuścimy sobie koncert. Nie za bardzo nasze klimaty. W dodatku znowu jestem w obcasach, więc trzymamy kciuki, aby było gdzie siedzieć i aby nie było tam zbyt duszno. Już po ostatnim pokazie, tym razem był to Dawid Tomaszewski. To, co mi się podobało, to to, że to jedyny pokaz, który miał scenografię. Całość była mroczna, bardzo tajemnicza, totalnie moje klimaty. Było bardzo dużo czerni, czasami odcienie szarości. Podobało mi się użycie futer, piór oraz przeźroczystych tkanin. Całość wyglądała na bardzo przemyślaną, dobrze skomponowaną i obawiam się, że nie na moją kieszeń. To, co mi się nie podobało, to oczywiście szafiarki, które garnęły się do pierwszego rzędu, będąc oburzony tym, że organizator wyrzucił je trochę wyżej, przeganiając dosłownie jak kury. Fashionable East jest już prawie skończony, czeka nas jeszcze koncert Marii Sadowskiej. Nie jestem pewna, czy się na niego wybieramy. O całej imprezie mogę powiedzieć, że miała swoje plusy, miała swoje minusy, jednak od strony organizacyjnej wszystko dobrze się trzymało. Więcej będziecie mogli przeczytać na blogu.